Czemu ja mam to po angielsku? No nieważne, nieważne. Rozpoczynam operację. Jesteś gotów?
Jestem gotów, drogi roku.
Okej. <laughs> To wszystko da się zrymować, nie?
Generale. Dokładnie, ja kocham rymowanki. Ubóstwie. Jestem takim trochę jokerem. Czym, kurwa? <laughs>
No i to nie jest odwołanie do YouTube'a, mój Boże.
Oddział bombowe, konie koktowe,
Oddziały bombowe, broń chemiczna, śmigłowce i kolosy z tarczą.
Tarcza!
Takich gości będziemy mieli.
Spoko, zawsze takich mamy orle.
<laughs> Nie, nie. Czasami jest kolos bez tarczy.
O, przepraszam!
<laughs> Proszę uprzejmie.
<laughs>
Dobra, bronimy się przy kościele. To będzie kolejne skojarzenie z Dead Island.
Dokładnie. No ja na Roka zawsze mogę liczyć właśnie pod kątem znalezienia ciepłego zaułka.
Tak. Kurczę pieczone. Ja pierniczę, jaka fatalna celność.
Ale wiesz co zauważyłem? Że przez to, że o sobie wspominamy w swoich materiałach, głównie gameplayach, nie?
Mhm.
To tak prowokujemy do oglądania własnych materiałów siebie samych.
<laughs> A tak, wiem, no.
Ja też oglądam twoje i czekam, aż mi coś tam ładnie wbijesz albo coś.
O, to możesz się spodziewać. W takim razie, jak to lubisz, to dostaniesz.
A wiesz co?
<laughs>
<laughs> Nie mam czasu. <laughs> Jeszcze. Od stycznia możesz jechać z koksem.
No i dobra.
Okej. Nie wygląda to źle.
Idziemy do armory?
Dokładnie.
O, ty widzę, zakosiłeś już strzelbę. O, jest jedna, leży tutaj.
Armory i dwa bachory. Ua,
<laughs> Biegnę do ciebie.
Gdzie jest
Wow!
pan Piw-Paw jest tu. Jump, bitch.
Czekaj, czekaj, niech trochę się pod...
Aha, w środku.
Aaaa!
Co jest, Rock?
Nie, nic, spoko, spoko. Myślałem, że spadnę z urwiska, ale nic mi się nie stało.
Aj, moje małe, kochane ofermiątko, no.
<laughs>
Rozkoszna.
Co, nie lubię tego miejsca. Poczekajmy tutaj na peczęgi i potem sobie przenieśmy się, bo to miejsce jest takie, kurde, strasznie otwarte.
A? Dobra. Oj, widzę, że piw-pafujesz tak sobie na razie, <laughs> ale spadł.
Tak.
Ładnie.
Widzę właśnie.
Yeah, bitches. Lubisz śród, suko.
Teraz im zrobię u góry. Ha, ha! Bum! Ha, ha!
<laughs> Widziałem, to kurde.
Widzisz, ty jesteś tym dobrym gościem z kamerą. Ostatnio wszystko wyjmujesz ładnie kamerą.
<laughs> No, no. No, no, no.
Nic ci nie
Chociaż w ostatniej chwili się schyliłem, ale było widać twój lot z góry, jak żeś, wiesz, na kolesia z boom headshotem, wiesz, w locie. Pikujący boom headshot.
Pikujący.
A kurczę, muszę pozbierać ammo.
Okej. Aha, dobra, zbieramy na Piciego. Na razie ta strzelba styknie elegancko.
Kurczę, najgorzej, że mi się skończy.
Co, czego szukasz?
Cholerka. Nie, no muszę kupić.
Amunicji do strzelby? Sorry, zebrałem całą.
Nie, spoko.
<laughs>
Muszę kupić, ja wolę pistolet, szczerze mówiąc, teraz ostatnio.
Dobra.
Jest fantastyczny. Wrogowie się ponoć zbliżają.
Mhm. I w szarze. Dobra, ja idę dorwać w szarze. Tu jest wszarz, idzie spod dołu. Dobra, wszarz nie żyje.
Ja.
To już mamy połowę sukcesu. Okej. Wybacz, Rock, za chwilę ciszy, wczułem się.
Ja też, kurde, się tak wczułem, że wiesz...
No, ja tak zapomniałem, wiesz, że nagrywamy, wiesz.
<laughs> Coś tam u ciebie szczeka.
Tylko nie, bo ten pies pieprzony elektryzuje. Daj! Pięknie. A!
Spod noża mi go wyjąłeś.
Ładnie, jego truchło przeleciało dokładnie przed twoim nosem i ochlapało cię delikatnie na policzku prawym.
Tak? <laughs> Czekaj, wytrę sobie.
Tak? <laughs>
Nie, to ten prawy jest. Ten drugi prawy.
Aj, ty wariatko, no.
<laughs> Jezus Maria, co za ubaw.
<laughs>
Kurde, ile my żeśmy mieli przerwy? Ze 4 dni, nie?
Nie wiem, dla mnie wieczność, aż myślałem, że koniec cyklu, wiesz.
<laughs> No przecież wiedziałeś, co się dzieje.
No wiedziałem, wiedziałem. To jest to mieć pewne osobistości na wyłączność.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Tak. Po co mam ci robić odpowiedź wideo? Wystarczy, że zadzwonię. <laughs> Pamiętasz to?
No.
<laughs>
Coś chciałem ci tutaj jeszcze powiedzieć.
Słucham cię uważnie.
Znowu mi Fraps nagrywa 60 klatek na sekundę.
Hmm?
Ale to nawet nie jest źle, bo z tego można fajny slow motion znowu zrobić. I...
Spoko.
Wow!
O, teraz ja to nagrałem.
Uważaj. <laughs>
<laughs> No to jedziemy po Chikiego.
A, ładnie.
Albo nie, czekaj, ja ostatnio sobie pamiętam, że radziłem wybornie strzelbą.
No właśnie. Ja tak się zastanawiam, co by sobie tutaj kupić innego, bo tak za każdym razem kupujemy. A tu można na dwie ręce jechać?
Rock.
W sensie, kurde, no.
W sensie uchwyt?
W sensie pistolet do jednej i do drugiej łapki.
<laughs> Dalej ta łapka brzmi dziwnie. <laughs> Nie, no nie wiem, czy akimbo masz.
A piernicze.
Może w ramach ulepszenia pistoletu masz akimbo. Musisz sobie zobaczyć. A Rock, to co ci ostatnio mówiłem, a się nie nagrało. Wiesz, jaką można sobie broń podlufową wmontować do strzelby?
Strzelbę!
Tak! <laughs> Mega bullshit!
<laughs>
<laughs> Pięknie oni tutaj spadają pod sam obiektyw.
O. Ja pierdzielę. Mam szybkostrzelność. Wow, jakie to jest przeurodziwe.
A co tam masz, ptysiu mysiu? Rock, uspokój się!
<laughs> Nie mogę, to fajnie strzela.
Zachowujesz się jak na Woodstocku na rauszu.
To fakt. Dobiłeś go? I bardzo dobrze, Łajdak do mnie strzelał.
No, brzydko ci posunął z pozycji leżącej. Chiki chinki.
Dołączana strzelba do pistoletu maszynowego. Fantastyko.
<laughs> O, ta gra nie przestanie mnie zadziwiać. Są w ogóle trzy rodzaje granatników, chłopie, nie podłączanych. Ale strzelba pod strzelbę niszczy świat. To jest lepsze od jednej strzelby?
<laughs>
Dwie strzelby w jednej! Ha! Deal with it! <laughs>
No fajnie, można się pobawić. Ja sobie właśnie bez. Ło, cholerny świat.
Aha, dobra.